Halo, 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 teraz już mnie powinno słychać. Tak, słychać mnie. Słychać mnie? Sekunda. Halo, halo, halo. Witam was wszystkich, widzowie. Sorry, że akurat w Roblox, ale... No, no akurat chciałem... Akurat dawno nie byłem aktywny w sumie na tym kanale. Poza shortsami, więc... A tutaj taka moja najbliższa gra, chociaż w sensie najbliższa to nie, ale mam dla was, widzowie, widzowie przyszykowaną kolejną serię, ale, ale jeszcze nic nie będę zdradzać. To jest to? Aha, bo to mi się po prostu... O, dobra.
No. Co to jest za mordeczka? Witam wszystkich na live'ie tutaj zgromadzonych. O kurczę, ale ta muzyka mnie denerwuje. Można ją ściszyć? Nic tutaj nie chcę. O, można. Nice, dobra. Widzowie. Let's go. Sorry widzowie, że to jest Roblox. To jest gra dla dzieci, ale tak postanowiłem, że sobie w nią zagram. A z racji tego, że nie było mnie poza shortsami dość długo na YouTubie, no to no to postanowiłem, że zrobimy sobie takiego luźnego live'a z, Ro- z Robloxa. I to tyle. Co? Jak to? W T F. O, wait, wait, wait. Da się tutaj szybko sprintować? Mm. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Aha, bo tutaj trzeba... A dobrze, bo tutaj trzeba... Co? Przecież ja... Jak ja, jak ja to dotknąłem? Let's go. Sigiemeczka. Teraz tak. Patrzcie widzowie. Uczcie się parkurów niczym Kacperjo, nie? Ui. No dobra, sorry. I teraz tutaj tak. O, z pierwszej kamery będzie to lepiej widać. I być może dzisiaj też coś się ze Stefaneriem pojawi, więc wyczekujcie. Teraz tak. Tutaj. Czemu to są... A, to są Simsy. Oki, oki.
I teraz po lodach skaczę. A ciekawe, czy będzie to gdzieś pizza. A prawdopodobnie będzie to gdzieś pizza. Ogólnie widzowie, to ten parkour ma dwieście poziomów, więc... Nie, nawet nie dwieście. siedemset. Tak było w nazwie i powiem wam widzowie, że ja was nie kłamię, bo mój kuzyn kiedyś u mnie był. Pozdrawiam Piotrka. I on grał na moim kompie. Ja teraz mam zepsutego tego kompa i przeszedł te siedemset poziomów, za które mu bardzo dziękuję. I to chyba była ta sama mapa nawet. Wtedy straciłem konto, gdzie miałem robuxy. Teraz ich nie mam niestety. Ale nie gram za dużo w Robloxa, więc... Jo, i skaczemy teraz. Nie! <laughs> Jak to? Co jest to w ogóle logo Robloxa? Dobra. Panato. Dum, dum. Okej. Okay. Ja czerwone. A, czyli że czerwone to są... A, czerwone, czerwone to są złe. Ej, widzowie, chyba na którymś live'ie... Co to jest? Se zrobimy, że... Że jak umrę tutaj, to, to live się kończy, co nie? Albo film. Nie! Nie, nie chce mi się. Ale wątpię, że tam mi się to może udać. Bo tutaj to już prawie... Bo tam to już praktycznie teraz sam umieram. Więc troszkę dupa. Ej, ciekawe co się stanie jak to... Kurde, kurde. Ej, dobra. Jo! Ja pierniczę, ja pierniczę. Co to było? O, a teraz co to jest? Aha, muszę tego czerwonego teraz uniknąć. Albo ja jestem w czyimś łbie. Prawdopodobnie. No, no tak. Zgadłem. Po, PogChamp.
Teraz tutaj. Ja... Mm, nie chce mi się. A i widzowie, napiszcie, je, y, czy już widzowie, czy już na chwilę obecną skończyliście szkołę. Teraz są... Jest Wielkanoc, tak jest. Na końcu live'a będą życzenia, jak nie zapomnę. <laughs> I teraz tak, to trzeba tutaj. Nie. Trzeba teraz tutaj przejść. Proszę. Aha, to jest tak. Te, dobra, to jest troszkę ryzykowne. Ryzyko. Mm. Ryzyko utraty życia. Nie. Jest, dobra. I potem o, slow motion. No. Oho. Nie! Nie, no. A dobra, teraz to na łatwiznę pójdę. Let's go do this. Let's go, oh, oh. Let's go, oh, oh. Nie! Nie mogę! Nie mogę! Nie mogę! Nie mogę! <clears throat> Ja po prostu nie mogę. Oh my goodness. Co to było? Dobra. Masakra. Da się jakąś emotkę tutaj zatańczyć? Chyba nie. O, ale... Jo. Sobie. Ja jestem trzeźwy na tym obwinie. X D, ja, ja... Ile ja nie grałem w Robloxa? Co wy? Ile ja w Robloxa nie grałem? Masakra. O, o kur... O kurde. No to widzowie jest... Dupeczka. A dobra, na szczęście już jest git. O. Teraz to trzeba tak iść. O kurczę.
Ja, jakie to jest? Aha, bo to... Ej, pokazać wam widzę trik. Tyn, tyn, tyn. Ej, ciekawe jak to wygląda z pierwszej kamery. Nie! Specjalnie, specjalnie. Tak dla śmiechu. To teraz to, to tak trzeba. I widzowie, i teraz to trzeba tak? A, bo od tego się nie umiera chyba. Aha, dobra. Chyba tak się nie umiera. Witam drugą osobę. Aha. Witam kolejne osoby na czacie. O, o, ja jestem pijany w tym obbi. O, widzowie. Dobra. Teraz to trzeba tak. Mm. Widzowie, i napiszcie na czacie, czy mamy robić więcej live'ów, bo nie wiem. Co wolicie? Czy wolicie odcinki, czy live'y? Kiedyś zrobię Q and A. Boże, jestem youtuberem, a jeszcze nie zrobiłem żadnego Q and A, co nie? A Q and A to jest podstawowa chyba rzecz na ty, a ja jeszcze nie zrobiłem tego. Lol. Masakra, widzowie, ja nie wiem, naprawdę. Czekaj, i tutaj pewnie to będzie znikać, tak? Ta morda tam, widzieliście ją? Dobra, i teraz co? To się łączy? No ta morda, nie mogę. Przecież ta morda? To jest jakaś z Minecrafta, nie wiem. Masakra. No patrzcie na tą mordę. Ja w niej byłem, co nie? A to już jest sto siedemnasty stage. sto siedemnasty stage. Tak jest. I teraz po tym czymś będę skakał. Nie wiem w sumie, co to jest. Ale okej. Okidoki. Dobra. I teraz... O kurczę, a bo to muszę tak sobie spadać. A jak, ej, spróbuję się... Udało się! Czekajcie chwilę, widzę, chwila przerwy.
Okej. Jezus, takie coś... Nie! Dobra, ja po prostu skoczę. I tyle. Widzowie. Ja przed rozpoczęciem live'a byłem tak na siedemdziesiątym czy coś w tym stylu, ale teraz? No i na tą mordą będziemy teraz. No, sto dwudziesty piąty. Ja to mam... O kurczę. O kurde. Ścigać mi się chce. Ale przysięgam, przysięgam. No zresztą patrzcie na to. Komu by się nie chciało żygać patrząc na to. I tyle trzeba przejść. Dobra, widzę, ja... Ja w tym live'ie tak dobiję do tego dwieście setnego. Co, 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 co to jest? Co to jest? LOL? W T F? <laughs> Co to jest? X D. Eee, nie wiem, co mam powiedzieć zbytnio. Czekajcie chwilę, widzowie. O! Czytało mnie. Nice, nice. Chcę play! Ja chcę play kliknąć. Co to jest za skin? Oh my godness. Eee, co to jest? Dobra, ja stąd wychodzę, widzowie. Eee, nie wiem. O, zobaczmy, co tam po, Polish Ultras. Bo jeżeli ktoś ogląda mojego TikToka, to mógł, to mógł właśnie zobaczyć, jak ten. W sensie nie sponsoruję oczywiście. Co to jest? Dobrze, ja jestem kibicem Lecha i ty mi to... Nie, żartuję. Proszę nie wyzywać. O, i to jest... To jest... E, okej.
Pójdę. Pójdę do Pogoni Szczecin. Ale... Nie, ja nie chcę tu! Ja nie chcę tu! Nie! Nie! Proszę, pomocy! Ja chcę do góry. Nie! Ej, po... Pomocy! Pomocy! Ja nie chcę w Pogoni! Ja chcę się odrodzić, halo! Respawn. Może to? No nie! Dobra, ja stąd wychodzę i muszę jeszcze raz. Ja chciałem... Ja chciałem do Lecha wejść. O, ale zobaczcie sobie ten. Ale zo- zobaczcie sobie, jak to wszystko wygląda. No, oczywiście, że do kolejorza. No, jakby inaczej. O, że to będzie mecz za tydzień. Tu jest pierwszego kwietnia. Godzina chyba siedemnasta trzydzieści, nie wiem. A można wejść na sektor Krakowi? LOL! Ej, oni nawet takie coś zrobili. Można wbić do kibla? Nie można, a szkoda. A na Krakowie? Co jest grane? A no tak, bo my przyszłej mamy zgodę. Mm. Tutaj się zbytnio nic nie dzieje. Tutaj jest sektor motoru Lublin. Ej, widzowie... Eee... Co się teraz odwaliło? Nie wiem. Ej, widzowie... Mm, nie wiem, co się teraz odwaliło. Jakiś... Co? Aha. Chłopiec z Legii i zniknął sobie. Co? Ej, co tam? Co tam jest? Ej, widzę, to według mnie jest chyba lepsze niż te wcześniejsze Polish Ultras, tylko że... Albania kebab... E, e, mam pytanie. Czemu to jest do jasnej ciasnej stadion Widzewa? No zobaczcie sobie. Porównajcie. No przecież to jest stadion Widzewa. Ja nie chcę być na stadionie Widzewa. Dobra, widzowie.
Dołączam do innej fajnej gry. Co to? O, ale fajne, fajne. Ale widzowie, co to jest? Dobra, czekajcie chwilę, widzowie. Może teraz mi znajdzie? Co, oni to usunęli? Oni to usunęli? No, czekajcie chwilę, widzowie. Albo widzowie, ja mam o wiele lepszy pomysł. Ej, widzowie, ej, co wy na to, żebyśmy stworzyli swój własny klub? Ej, co wy na to, żebyśmy stworzyli swój... Yy, czekaj. Co, co wy na to, żebyśmy stworzyli swój własny klub, klub we Fifie? Ej, to by było nawet hit. Dobra, to czekajcie chwilę, widzowie. Możemy tak zrobić, tylko poczekajcie chwilę.